Proszę, proszę, proszę. Pierwsze diamenty. Dzień dobry, jestem Roxton, a to kolejny odcinek RLCrafta. Jesteśmy sobie w naszym domku, pokopałem trochę i znalazłem, uwaga, diamenty. W końcu udało mi się wykopać diamenty, wykopałem ich pięć i znalazłem kilka innych rzeczy. Mam też przepalone trochę więcej żelaza, które wykopałem. Dobra, i dzisiaj zrobiłem sobie trochę bandaży i wszystkiego, żeby mieć. I dzisiaj postanowiłem dalej sobie poszukać tego Battle Towera, tylko pierwsze chciałem iść właśnie nakarmić zwierzątka, bo jale naprawdę mi się zaczynały nieźle rozwijać tutaj. Za niedługo będę mógł je po prostu zacząć stąd wybijać, bo jest ich naprawdę dużo i dają mi też... Czemu to ma tylko pięćdziesiąt procent? Czy on jakoś ginął, czy coś? Nie, tutaj pozostałości po creeperze. Dobra, przygotowałem sobie trochę parę rzeczy do wyruszenia, więc go. Okej, okazało się, że tak całkiem niedaleko jest ten kolejny dungeon. Tego już w sumie sobie nie będę niszczył. Znaczy nie będę niszczył w środku tych. E... O, cześć. O kurde. Byłeś z wody. No dawaj, chodź. Dobra, ta woda jednak bardzo mrozi. Nieważne. To ja to przejdę. Witaj. O kurde. No chodź. Cocoa beansy, dobra. Teraz z tej strony też powinno być okno, dobra. No i mamy Wendigo. W jego sklepie. Ten dungeon jest trudniejszy niż tamten. Ze względu na ilość potworów. Szczerze myślałem, że Wendigo będzie trudniejszy do zabicia, chociaż faktycznie myślałem, że zabić go mogę tylko płonącym tym mieczem czy czymś. Ale idzie w miarę okej.
Okej. Okay. Z Wendigo tylko śnieg wypadł. Ha. No tak, nie mogę tego wziąć. Ha. No, nic więcej to raczej nie zrobił. Okej, udało się w końcu wrócić z kilofem. Teraz skąd to przyleci, bo to naprawdę potrafi nieźle klepać. Na dwa strzały potrafi czasem zabić. Gul zombie. To mnie obchodzi bardziej to latające gówno. Okej. Bo to jak zatruwa, to naprawdę potrafi klepać i to mocno. Okej. Dobrze, muszę się to wycofać. Mam coś do podbudowania? Jest, dobra. Bo szkielet jak mi trafi heada, to będzie przesrane. Chcę się uleczyć, jak to wygląda. Dobra, mam mniejsze szanse teraz. Okej, jakoś się udało wrócić po rzeczy. Mam nadzieję, że tego szkieleta tu nie ma. Tutaj są te gule. To z nimi idzie sobie poradzić. Ze szkieletami gorzej, bo jest... W odróżnieniu od nich ja, ja w wodzie jestem wolniejszy. Ktoś mnie chyba dziabnął. Ta, dziabnął mnie. Niestety. Muszę się uleczyć dość szybko. Kurde, zawsze w głowę celują, nie wiem czemu. Nieważne co się dzieje, zawsze celują w głowę. O. Potka do healowania. Jak mówiłem, w głowę. Nie, teraz dostałem nawet w rękę. To nie tak źle, dobra. Jakbym się mógł tam do nich przedostać? Mogę się przekopać?
Okej, to nie jest najgłupszy pomysł. Że nawet... Niedobrze, zimno mi. Zaraz hipotermii dostanę. Dobra. Byłaś. Niech spadnie mi temperatura, to sobie pójdę tam jeszcze raz do nich. Tylko zniszczę wtedy ten spawner. Okej, znowu się niestety zespawniły. No dobra, teraz trzeba to robić szybką akcję. Okej. Kurde, trochę ich tam jest. Dobra, wyjdę sobie tutaj z wody. Okej, przekopać się. Byłoby, byłoby w sumie prościej. O, okej. To mam, to mam, to mam. O, co ja chciałem? Chciałem się uleczyć. Jak to moje życie? Oczywiście, że w głowę strzelają. Kutafony, dobra, tutaj tak. Tym bym dał radę w miarę przejść. Się przekopię. Będę tu strzelać. Póki nie są zajęci mną. Super. Ale mnie zlagowało nagle.
Czemu... Dobra. Wiecie co? Póki co nie sądzę, żebym był na to jeszcze gotowy. Dlatego stąd sobie wydupię na razie. Kilka spawnerów zniszczyłem, nawet sobie podlewelowałem trochę. Chciałem to sobie wrzucić w majnowanie. Okej. Dobra. Za to z tym dungeonem powinienem sobie poradzić na spokojnie. No chodźcie tutaj. Okej. Okej. Dobra, to było to wejście. Tutaj miseczki, dobra, to to mi jakoś super nie pomoże. To było wyżej. O, zwykłe torcze, to sobie wezmę. Zwykłe naprawdę mi się przydadzą. Jeden, dwa i trzy. Dobra. A, dobra, nie mam niby ten... Co mogę wywalić? Sobie ten miecz mi się nie przyda. O, jakieś kolejne nowe bandaże. Hmm. Teraz pytanie, co tu powywalać, bo nie wszystko mi się tu przyda. To sobie wywalę. Tu mam jakiś plaster, emerald. Ha, emeraldów w sumie mam dużo. Dobra, to nic. O, dwudziesty level, jak dobrze. Sobie wrzucę do majnowania, jeszcze tylko dwa i będę mógł korzystać z diamentowego kilofu. Kto by pomyślał. Dobra, to już chyba... W sumie, ała. A jednak nie wszystko. Dobra, jednak, jednak wszystko, bo były puste. Dobra. To z tego względu dalej mi się skin bugował. Ja się z wami żegnam. Cześć!